Jak zdobyć sławę w świecie himalaizmu? Piosenkarze nagrywają albumy, sportowcy zdobywają złoto na igrzyskach. A ci, którzy kochają ekstremalne wyzwania? Mają tylko dwie drogi. Pobić rekord wejścia na Everest albo stać się słynnym ciałem, które z czasem zamienia się w makabryczny punkt orientacyjny dla innych śmiałków. Tak właśnie było z Green Bootsem. Niestety w większości przypadków pogoń za pierwszą opcją kończy się drugą. W całej historii Everest pochłonął już ponad 330 istnień, a liczba ta wciąż rośnie. Mimo tragicznego bilansu wspinacze nie przestają mierzyć się z najwyższym szczytem świata i grając z własnym życiem. Co roku ginie tam średnio od 3 do 5 osób. W roku 2023 góra pochłonęła aż 17 ofiar. To najczarniejszy rok w jej historii. Co pcha ludzi ku niemal pewnej śmierci? Wejście na Everest to wyzwanie wymagające ogromnych umiejętności i doskonałej kondycji. Ale czasem marzenie zaślepia rozsądek i sprawia, że przeceniamy własne siły. Co gorsza, dziś wyprawy na Everest przestają być domeną doświadczonych wspinaczy. Wszystko przez agencje wyprawowe, które obiecują, że ich szerpowie krok po kroku zaprowadzą cię na szczyt, nawet jeśli nie masz żadnego doświadczenia w alpinizmie. Jakby to nie był sport ekstremalny, tylko harcerski obóz. Na jedną z takich reklam natknęła się 59-letnia nauczycielka z Indii, Susan Leopoldina Jezus. Pracowała w szkole publicznej w Silvasi, prowadząc przeciętne, nijakie życie. I właśnie to ją przygnębiało. Susan pragnęła czegoś więcej, wyrazić siebie, zrobić coś szalonego, coś, co wstrząśnie światem. Wtedy postanowiła, zostanie pierwszą Azjatką, która zdobędzie Mount Everest. W tym miejscu warto wspomnieć o legendarnej alpinistce Francis Yarborough Di Stefano Arsentiev. Przeszła do historii jako pierwsza Amerykanka, która zjechała na nartach z Elbrusa. Miała ogromne doświadczenie i w 1998 roku postawiła sobie za cel zdobycie Everestu. Niestety, bezlitosna pogoda na zboczu góry odebrała jej życie podczas zejścia ze szczytu. Stało się to mimo jej profesjonalizmu i wiedzy. Ale Susan, nie zważając na takie tragedie, uparcie szła za swoim marzeniem. Najpierw wyruszyła na wyprawy aklimatyzacyjne. To konieczne, by ciało przyzwyczaiło się do mrozu i niedoboru tlenu na wysokości. Taki trening chroni przed chorobą wysokościową. Choroba ta to cichy zabójca, powoduje niedotlenienie organizmu, a w najgorszych przypadkach obrzęk płuc lub mózgu.
Bez natychmiastowej pomocy śmierć. Dlatego szerpowie prowadzą grupy na coraz wyższe poziomy w pobliżu obozów bazowych, uważnie obserwując ich stan zdrowia. Sprawdzają, kto naprawdę jest gotów, by wspinać się dalej. I oczywiście wszyscy szerpowie chcieli, aby jak najwięcej osób dotarło na szczyt i było zadowolonych z wyprawy. Ale w przypadku Suzanne zrobili wszystko, by odwieść ją od tego pomysłu. Już podczas wyprawy aklimatyzacyjnej cała grupa miała opóźnienie i to przez nią. Przejście przez Crompton Point leży zaledwie 250 metrów nad bazą Everestu. Zajęło jej to aż 5 godzin. Wiesz, ile średnio potrzebuje na to doświadczony alpinista? 20 minut. Suzanne nie dawała za wygraną. Kilka dni później próbowała ponownie. Tym razem trwało to 6 godzin. Ale ona uparcie kontynuowała. W trzeciej aklimatyzacji nowy rekord. 12 godzin do Crompton Point. 6 więcej niż wcześniej. Nie tylko nie robiła postępów, stało się jasne, że musi zostać zatrzymana. A potem było jeszcze gorzej. Plan zakładał zdobycie szczytu przed zachodem słońca i dotarcie do obozów na czas. Pogoda na Evereście jest bezlitosna. Wspinacze czekają na okna pogodowe, a czas wejścia jest ściśle kontrolowany. Suzanne zagrażała nie tylko sobie, narażała wszystkich. Na dodatek zaczęła źle się czuć, a każda próba dalszej wspinaczki pogarszała jej stan. Kiedy Suzanne ledwo trzymała się na nogach, pokonując ścieżkę wiodącą 500 metrów ponad obóz bazowy, była już w opłakanym stanie. Wtedy jej szerpa nie wytrzymał. Wezwał helikopter ratunkowy. Gdy maszyna dotarła, Suzanne wciąż się opierała. Musieli zabrać ją siłą. Lekarze walczyli o jej życie przez całą noc. Rano Suzanne zmarła. To tragiczne przypomnienie, że na Evereście śmierć nie czai się tylko w przepaściach i lawinach. Nie można lekceważyć choroby wysokościowej, cichego zabójcy, który odebrał życie nie tylko Suzanne, ale też dziesiątkom innych wspinaczy. Jej objawy bywają zdradliwe. Czujesz zmęczenie, ból głowy, osłabienie i myślisz, to przecież Everest, oczywiście, że jest ciężko. Ale to już pierwsze sygnały, których nie wolno ignorować. Potem dochodzą zawroty głowy, wymioty, ból oczu, krwawienie siatkówki, a nawet bradykardia, zbyt wolne bicie serca. Do choroby mogą przyczynić się zbyt szybki wzrost wysokości, brak snu, hipotermia, zła dieta, wyczerpanie psychiczne, a także alkohol i kofeina we krwi.
Ale najgorsze jest to, że im wyżej jesteś, tym mniej tlenu dociera do mózgu i serca. I właśnie dlatego choroba ta zabiera największe żniwo w strefie śmierci Mount Everest. Ten termin odnosi się do wysokości, na których stężenie tlenu jest zbyt niskie, by człowiek mógł długo przetrwać. Granice tej strefy zwykle wyznacza się na wysokości 8000 metrów. Niestety wielu wspinaczy lekceważy objawy, narażając własne życie, czasem bez powrotu. Tak właśnie było w przypadku malezyjskiego alpinisty Ak Aleksandra bin Ampuna Jakuba. Miał 55 lat i pracował jako policjant. W odróżnieniu od Suzan, Jakub prowadził bardziej dynamiczne życie. Uwielbiał sporty ekstremalne, nurkowanie, skoki ze spadochronem. Ale czy to wystarcza na Everest? Nie, zupełnie inna liga. Jakub przekonał się o tym boleśnie już podczas pierwszej próby zdobycia szczytu. Nie udało mu się. Postanowił jednak spróbować ponownie. Podczas wyprawy aklimatycznej Szerpowie zauważyli, że nie był najszybszy, ale radził sobie całkiem dobrze. 15 maja grupa Jakuba rozpoczęła atak szczytowy. Mężczyzna trzymał się dzielnie, choć jego oddech stawał się coraz cięższy. Im bliżej strefy śmierci, tym częściej musiał odpoczywać, lecz nikt nie uznał tego za niepokojące. Nawet doświadczeni wspinacze czują się tam fatalnie. Jednak 20 maja, gdy dotarli do strefy śmierci, Jakub nie był już w stanie iść dalej. Wtedy wszyscy zrozumieli, że dzieje się coś złego. Najprawdopodobniej padł ofiarą choroby wysokościowej. Aby uratować osobę z taką przypadłością, towarzysze muszą jak najszybciej sprowadzić ją na jak najniższą wysokość. Szerpowie nieśli Jakuba tak szybko, jak tylko mogli. Co kilka minut sprawdzali jego stan. Niestety w pewnym momencie Jakub przestał reagować. Szerpowie skontrolowali puls. Serce już nie biło. Gdy stało się jasne, że nie da się go uratować, przewodnicy zostawili ciało w rejonie Przełęczy Południowej i wrócili do grupy, by pomóc reszcie uczestników wspinaczki i nie narażać ich na to samo. Następnego dnia ciało Jakuba zostało zabrane i przewiezione do jego rodziny w Malezji. Ale taka tragedia może spotkać nie tylko amatorów. Nawet doświadczeni alpiniści są bezsilni wobec potęgi Everestu. Wiktorika, żona mołdawskiego alpinisty Wiktora Brincy, opowiada, że jej mąż kochał góry i wysokość. Pracował nawet przy instalacjach anten, bo uwielbiał patrzeć na świat z góry. Wiktor zdobył wszystkie szczyty Włoch, ale jego największym marzeniem był Mount Everest. Wyruszył trasą przez Przełęcz Południową, tam gdzie zmarł Jakub. Jednak tego dnia wiatr był bezlitosny, nie pozwolił mu dotrzeć na szczyt. Wiktor musiał zatrzymać się na noc i ruszyć dalej rano.
Ale wysokościowa choroba dopadła go w nocy. Jego stan gwałtownie się pogorszył, nie dożył świtu. Wiktor Brinca zmarł na Mount Everest 17 maja. Wiktoria mówi, że był odważny, miał duszę odkrywcy i zginął, robiąc to, co kochał najbardziej. Innym marzycielem, który od 9 roku życia pragnął zdobyć Mount Everest, był Peter Swart, anestezjolog ze szpitala w Vancouver. Wspiął się już na wiele imponujących szczytów, od Mount Rainier w Ameryce Północnej po Aconcagua w Argentynie. W maju 2023 roku wyruszył w swoją upragnioną wyprawę na Everest. Do 25 maja był na górze od 7 tygodni i codziennie kontaktował się z rodziną. Z jego wiadomości wynikało, że czuł się świetnie, ale wszystko zmieniło się w strefie śmierci. Peter nagle poczuł się fatalnie. Nie był w stanie nawet wstać o własnych siłach, a co dopiero iść dalej. Męczył go potworny ból głowy, miał nieregularny oddech, trudno mu było skupić myśli. Najbliżej znajdował się czwarty obóz, ale jego stan był tak zły, że trzeba go było natychmiast sprowadzić niżej, do trzeciego, gdzie jako jedyny znajdował się teren do lądowania helikoptera ratunkowego. Niestety w drodze Peter stracił przytomność. Doszło do zatrzymania akcji serca. Peter wydał ostatnie tchnienie, zanim zdążono udzielić mu pomocy. Niestety Szerpowie nie zdołali sprowadzić go do obozu na czas. Choć ci przewodnicy wielokrotnie wspinali się na Everest, nawet oni nie potrafią zapobiec każdej tragedii. Rankiem 12 kwietnia 2023 roku, jeszcze przed świtem, trzej doświadczeni Szerpowie, Lakparita, Pemba Teining i Dachiri, ruszyli w stronę lodospadu Khumbu. Wszyscy mieli za sobą wiele wejść na Everest. Tego dnia mieli sprawdzić i wymienić liny łączące obóz drugi na wysokości 6400 metrów ze szczytem. To zadanie było kluczowe. Liny zabezpieczają wspinaczy na stromych i niebezpiecznych odcinkach, często przy przepaściach i urwiskach. Lodospad Khumbu jest jednym z takich miejsc. To ruchomy, pękający lodowiec, stale grożący zawaleniem. A jednak każdy, kto zdobywa Everest od południa, musi przez niego przejść. To jedyna droga do obozu pierwszego. Aby wykonać swoją pracę, Szerpowie musieli wejść w sam środek lodospadu, najgroźniejszą jego część. O 9:30 rano nadeszła wiadomość. Doszło do wypadku. Ktoś z grupy wspinaczy zaalarmował ratowników. Jak się okazało, doszło do kolejnego zawalenia lodowca Khumbu. Szerpowie spadli w szczelinę głęboką na 50 metrów. Dodatkowo zostali zasypani przez lawinę. Ratownicy natychmiast ruszyli na pomoc.
Do akcji dołączyły także poszukiwania z powietrza, ale zła pogoda i groźba kolejnej lawiny zmusiły ekipę do przerwania misji. Niestety wszyscy trzej Szerpowie zostali pogrzebani żywcem pod śniegiem. Żaden nie przeżył. Nie ma znaczenia, jak doświadczony jesteś w górach. Wobec żywiołu wszyscy jesteśmy bezbronni. Początkujący Szerpa czy legenda wspinaczki jak Szilard Suchajda, wszyscy stają przed tą samą brutalną siłą natury. W 2014 roku zdobył Broad Peak, mierzący 8051 metrów. W 2022 Lhotse, jeszcze wyższy, bo aż 8516 metrów. Rok później obrał sobie za cel Everest. Chciał go zdobyć samotnie, bez niczyjej pomocy. Swoją stronę na Facebooku zamienił w dziennik, gdzie dzielił się swoimi przemyśleniami. W jednym z ostatnich wpisów pisał, że od kilku dni zmaga się z silnym kaszlem, bólem gardła i łzawieniem oczu. Mimo to robił wszystko, by stanąć na szczycie. Był już bardzo blisko. Przez telefon satelitarny powiedział rodzinie, że znajduje się na wysokości około 8700 metrów, a do celu zostało mu zaledwie 3-4 godziny wspinaczki. Ostatni sygnał z jego lokalizatora pojawił się w rejonie Hillary Step, niemal pionowego zbocza Everestu. Tam urwał się wszelki ślad po nim. Wtedy rodzina podniosła alarm. Po długich i dramatycznych poszukiwaniach dotarła wiadomość. Inna grupa wyprawowa odnalazła go na tym samym stopniu, na wysokości 8780 metrów. Niestety nie byli w stanie mu pomóc. Skontaktowali się jednak z agencją w Nepalu, która natychmiast wysłała helikopter. 26 maja z obozu drugiego wyruszyło także trzech szerpów, by ratować Suchajdę. Były to 2 dni po jego próbie zdobycia szczytu i dzień po tym, jak widziano go żywego po raz ostatni. Gdy ratownicy dotarli na miejsce, po Suchajdzie nie było śladu. Mimo że ciała nie odnaleziono, oficjalnie uznano go za zmarłego. Później wyszło na jaw, że 24 maja Suchajda ponownie ruszył na szczyt bez sprzętu. Jego namiot i ubrania znaleziono przy obozie drugim. Wszystko wskazuje na to, że wspinał się mając na sobie jedynie to, co nosił, bez zapasu tlenu, który mógłby uratować mu życie w strefie śmierci. Ta tragedia została uznana za najbardziej zagadkową, jaka wydarzyła się w 2023 roku. Dlatego nieważne, czy chcesz zdobyć Everest, bo to twoje niespełnione marzenie, pasja czy praca. Góra nie ma litości. Nawet najczystsze intencje nie chronią przed jej bezwzględnością. W maju 2023 roku Australijczyk Jason Kennison podjął próbę zdobycia Mount Everest. Nie był szerpą ani zawodowym alpinistą. W wieku 23 lat Jason uległ poważnemu wypadkowi samochodowemu. Doznał ciężkich urazów biodra, barku i kręgosłupa. Czekała go bolesna i długa rehabilitacja. Uczył się zarówno chodzić, walczył z depresją i starał się odzyskać sprawność. Nawet po latach cierpiał z powodu nieustającego bólu pleców.
Konieczna była rutynowa operacja kręgosłupa i wtedy los uderzył ponownie. Podczas zabiegu uszkodzono nerw. Lekarze oznajmili mu, że resztę życia spędzi na wózku inwalidzkim. Ale Jason nie poddał się. Z determinacją wrócił do rehabilitacji. Miesiącami walczył z bólem i własnym ciałem, aż znów stanął na nogi. Nie tylko chodził, ale i biegał. W końcu zaplanował wyprawę na Everest. Chciał w ten sposób zwrócić uwagę na cierpiących, takich jak on sam. Jego celem było zebranie środków dla organizacji charytatywnej. Przed wyprawą Jason odbył kurs wspinaczki wysokogórskiej w Nowej Zelandii. Trenował na skałkach i w swoim ogrodzie, wchodząc po linach i stopniach, z pasją godną kogoś, kto już raczej wyrwał się śmierci. Gdy Jason dotarł na sam szczyt Mount Everestu, jego sukces był ogromny. Wykazał się niezwykłą wytrwałością i umiejętnościami. Radził sobie z przeciwnościami równie dobrze jak dwaj towarzyszący mu szerpowie. W końcu zdobył najwyższy punkt na ziemi. W wywiadzie jego bliscy wspominają, jak płakali ze szczęścia, gdy usłyszeli, że Jason tego dokonał. Wiedzieli, ile to dla niego znaczyło. Zrobił wtedy zdjęcie, symbol swojej walki i spełnienia. Ale to jeszcze nie był koniec. Był dopiero w połowie drogi. Czekało go zejście. W euforii nie zauważył, że coraz trudniej mu oddychać. Kręciło mu się w głowie, a siły opuszczały go z każdym krokiem. Szerpowie natychmiast zorientowali się, że coś jest nie tak. Jason cierpiał na chorobę wysokościową. Zeszli z nim na skalną półkę na wysokości 8400 metrów i ruszyli po dodatkowe butle z tlenem do obozu czwartego. Kończyły się ich zapasy. Niestety silny wiatr i pogarszająca się pogoda uniemożliwiły szybki powrót. Jason został sam, walcząc z mrozem i dusznościami. Walki tej nie wygrał. Rodzina została poinformowana, że przyczyną śmierci był obrzęk mózgu wywołany ekstremalną wysokością. Bliscy byli zdruzgotani, lecz pocieszeniem pozostało im zdjęcie ze szczytu. Według nich uchwyciło najszczerszy i najszczęśliwszy uśmiech Jasona w całym jego życiu. Wieść o śmierci australijskiego śmiałka szybko obiegła media. Razem z jego poruszającą historią i marzeniem chciał wspomóc organizację charytatywną. To było dla niego najważniejsze. W 2023 roku Mount Everest zdobyło około 600 osób, z czego 350 to szerpowie. Łącznie na górze znalazło się od 900 do 1200 wspinaczy. Pracownicy bazy mówią, że ten sezon był wyjątkowo trudny. Pomocy medycznej udzielono aż 600 osobom. Problemy zdrowotne obejmowały wszystko. Od infekcji po obrzęki płuc, które wystąpiły u połowy wspinaczy.
A ty, czy zdobyłbyś Mount Everest, gdybyś miał pewność, że nie umrzesz? A może już to zrobiłeś? Podziel się swoją historią w komentarzach i zasubskrybuj kanał. Poznasz tu najbardziej przerażające i nieoczekiwane historie z ekstremalnych wypraw.